Cześć, tutaj Miko Bambiko i czas na kolejny odcinek z gry Brawl Stars za dzisiaj. Jest odcinek z grania w Ligę Mocy. Oczywiście przed startem zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, bo myślę, że warto dołączyć się do klubu Ziomki Bambika. A teraz mam dla was taką dwie wiadomości. Pierwsza, live'u nie będzie, no bo muszę mieć tysiąc subskrypcji, a druga, jeżeli te moje filmiki czasami tak zanikają, tak na sekundę, na dwie czasami, no to ja was za to przepraszam, ale to nie moja wina. To takie są aplikacje i mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. A jeżeli to wam przeszkadza, no to bardzo was za to przepraszam. A dzisiaj gramy w Ligę Mocy. Dobra, co mi wylosuje? Oblężenie, kurczę, nic lepszego nie było. I jakiś nick, gracz o niku Bea jest prowadzący tym królem. Ja sobie wezmę Max, bo nie chciałbym, żeby mi ktoś Max ukradł. Bo mm, zagram sobie Maxem, dobra. Z zablokowany El Primo i Stu. W sumie nie wiem, wziął Edgara. Nie wiesz Edgara, nie, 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 dobra. Moja kolej, wybrałem Edgara. Wybrałem Edgara, tutaj ktoś kogoś, kogo wybierze. Dobra. Oni mają przewagę, ale spróbujemy wygrać. To no bo widzę, że oni mają lepszy team. I dlatego ja mówię, że oni mają przewagę. Dobra, ładuje się giereczka. Dobra, zaczynamy.
Hashtag I'm so gonna win everything.
I... O nie, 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 dobra. W sumie śrubki są ważniejsze niż klepa z nimi. Dobra. Lecimy, dobra. I no remis nie może tak być. No nie, nie no, e tam.
Chodź, no. Kurczę, uciekł, bo wiedział, że ja go tam nie dostanę. Nie, chodź tutaj low. Nie.
I'm so.
Ej, ej, jednak jest szansa. No, pss. I dobra, jest dziewięć do siedmiu. Nie no, ale dziesięć sekund dziewięć. Oni jeszcze tam mogą. Nie. Nie, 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 nie. Kiełek! Szybko, nie, nie, tam. Ps. Ps. Chodź tego nawalać, ośmiu, ośmiu, nawalać, go nawalać! Nawalać! No co wy wszyscy ruszacie na to, jak mnie to denerwuje? No. Dawać robota, no ludzie. Naszego robota pokonają i nawet im nic nie zadamy. Tak będzie. Nie znoszę tego trybu. Nie znoszę, nie znoszę tego trybu. Solo i duo najlepsze. Jak ja tego trybu nie znoszę. Ja tutaj wszystko będę przegrywał. Dobra widzowie, jest robot. Więc lecimy. Dobra, skaczę, bo ps nic nie zada. Psy tam. Co ten robot? Psy tam, to jest bez sensu. Kurczaczki, nie mogę. Zmieniam nazwę odcinka, nie gram w Ligę Mocy. Dzisiaj, dzisiaj będziemy grać tylko i wyłącznie w zadymę. Zmieniam nazwę odcinka. Dzisiaj będę grał tylko i wyłącznie w zadymę. Chodźcie. Nie odejdź ode mnie, Daryl. Nie poznacie się do Edgara. Zbierać siłkę, zbierać i dawać, dawać naszym, dawać naszym.
I'm so gonna win everything.
Śrubeczka i dajemy naszemu robocikowi łap! Łap! I dobra, kiełek mi tak jakby będzie trochę pomógł. A chodź tutaj. A, no, ha, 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 ha. Nie, wleciał już. Kurczę! Nie mogę, ulta zużyłem.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Zbieramy i dajemy, dajemy naszemu robocikowi low. Chodź, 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 chodź. Nie, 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 kurczę. Pokonali mnie.
Hashtag I'm so gonna win Everything.
Ja lecę, żeby... Ja idę tam zaraz wlecieć na chatę. Oni myślą, że ja im nie wlecę na chatę, no kurczę, nie! Nie, no. E, tam.
Hashtag I'm so gonna win everything.
No zostaw mnie. Ja nie mogę. Kiełek, ani mi się waż tu podchodzić. By było więcej tych sekund, no to byśmy ich dogonili. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. No. Lecimy na robotę. Lecimy na robota. Nie, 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 no mamy. Pse, tam nie no. Chodź tutaj. Chodź tam mądre. Chodź tam mądre. Pse, nie. Nie znoszę tego trybu. Są trzy tryby, które od dzisiaj nienawidzę. Od dzisiaj nienawidzę. Ligi Mocy. Zbiorów klejnotów.
So many cool brawlers!
Oraz oblężenia. Dzisiaj będziemy grać tylko i wyłącznie w zadymę i może bym jakieś wykonał te zadanko. Pokonaj przeciwników z Nitą. No spróbuję, ale nie wiem, czy nie będą mi kradli killi moi kole- moi ci z drużyny. Nie kradnij mi. Dla kogo kill? Dla mnie czy dla kogo? Dla kogo kill? Dla kogo kill? Nie no, Colta! Nie kradnij killi. Pierwszy kill to chyba nawet do nikogo nie był. Ja nie mogę, jeszcze przegramy. Chodź, dobra, misiu, puszczamy i lecimy.
Misiu leci. Nowy misiu. Nowiutki. Kurczę, nie. Nie położysz mi. Misiu, pomści mnie, pomści mnie, misiu. Nie, dobra, mój, nie, mój misiu mnie nie pomścił. <laughs> Leci kolejny misiu. Kolejny misiu, dobra. Festiwal misiów tu jest. Kolejny misiu! Nie, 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 nie. To zmienię gadżeta. Dobra, się pokonałem. Zmienię chyba gadżeta. Dobra, gramy kolejną giereczkę. Kurczę. To nie jest mój szczęśliwy dzień. Dobra, Frank, leć. Leć, nie, no to nie tam... O, kill! Jest kill! Nie! Kurczaczki, nie mogę, widzowie. Dobra, kończę ten odcinek. Nie, dobra, jeszcze dwa kile zrobię i ja kończę ten odcinek. Tylko kończę to zadanie znikną i ja kończę ten odcinek. To nie jest zdecydowanie dzisiaj mój szczęśliwy dzień w Brawlu. Gramy giereczkę. Dwa kile, dwa kile, kurczę, chcę zrobić. Nie kradnijcie mi kili, ludzie. Nie, no poko, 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 mogłeś mi zostawić tego killa. Uuu, no. Killa, no ludzie. Teraz mi kile będą kraść. Teraz mi kile będą kraść. Ja im zaraz killa ukradnę. U, misiu, misiu. Kurczę. Ej, dobra, zro- chyba zrobiłem dwa kile już. Chyba już zrobiłem dwa kile.
A w ogóle napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście odcinek z Among Us. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście, żebym nagrał taki odcinek z Among Us. Dobra, dalej Jessie. Nie ma, nie ma, nie, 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 nie. Dalej, Brawl mi się zawiesił. Brawl mi się zawiesił. Nie, ja kończę ten odcinek. Bo nie mogę. Dobra. Już mi się... O... W górę, subskrybujcie mój kanał, papa. Pa. Subskrybujcie mój kanał, dziękuję wam.